Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku rozegramy sobie drugi pojedynek Ligi Mistrzów Inter kontra Real, czyli tak jak Milan, również sąsiad zamiedzy rozgrywa meczyk w Lidze Mistrzów z Realem Madryt. Przygotowałem, tak jak wcześniej, 6 saszetek z kolekcji tej nowej Topps Match Attax sezon 2021-2022 i podobnie jak w tamtym meczu Liverpool-Milan będziemy liczyć punkty 2 za kartę dla Interu, 1 punkcik za kartę dla Realu, bo jest tych kart dużo więcej z Realu aniżeli z Interu. Napiszcie również, jaki wynik obstawiacie w tym meczu. Ja myślę, że będzie też remis 1-1. No i zobaczymy, czy drugi meczyk również będzie podobnie przebiegał jak pierwszy. No niestety Milan w karcianym pojedynku przegrał 3-0 z Liverpoolem. Miejmy nadzieję, że nie będzie tak w prawdziwym meczu. No i co? Zaczynamy pojedynek Inter kontra Real. Mamy pierwszą kartę Chelsea, dalej West Ham, PSG, Barcelona, Sevilla, Porto, Bayern i karty specjalne Leon Goretzka, Midfield Masterclass Bayern, Allrounder Saul Atletico i pięknie mamy Pro Elite Bellingham. Myślę, że karta będzie miała dość dużą wartość, bo z tym zawodnikiem, jak wiecie, jest hype. Bellingham na karcie Pro Elite, więc piękny traf. I do tego jeszcze Man of the Match João Cancelo z Manchesteru City. Po pierwszym rozdaniu mamy 0-0. Druga saszetka Leicester, logo Liverpoolu i jest Real Madryt, Federico Valverde i prowadzenie zespołu z Hiszpanii. Borussia, Lipsk, Sporting, Atalanta, logo Romy i na kartach specjalnych mamy Pedri, Signature Style Barcelona, Goal Machine Salah z Liverpoolu, z Atalanty Ilicic, karta Crystal i Next Gen Moukoko z Borussii Dortmund. Trzecia saszetka, więc jesteśmy pod koniec pierwszej połowy. I jakie mamy tutaj karty? Leicester, Liverpool, Barcelona, Borussia, Porto, Villarreal, Atletico, Bayern. I teraz już mamy karty specjalne. Super Savior Oblak z Atletico. I jest druga karta dla Realu. Goal Machine Karim Benzema. Nie wiem, czy wiecie, ale 3 bramki strzelił w ostatnim meczu w lidze. 5-2 wygrali.
I tutaj mamy Ogbonę, karta Crystal i Mancini, Man of the Match z Romy. A więc do przerwy prowadzi Real 2-0 w meczu z Interem. Rozpoczynamy drugą połowę i mamy Manchester City, Manchester United i Real. Kapitan Marcelo 3-0, czyli podobny wynik jak w meczu Liverpool-Milan. No a tutaj jeszcze mamy saszetki do otworzenia. PSG, Napoli, Real Betis, Juventus, logo Atalanty i na kartach specjalnych Allrounder Bellingham Borussia, Signature Style Barrenetxea z Real Sociedad, Heritage, Thiago Alcantara Liverpool i z PSG Master Apprentice Kurzawa Bakker. 3-0 dla Realu. I kolejna saszetka Chelsea, West Ham, logo Paris Saint-Germain, Barcelona, Real Sociedad, Sevilla, Juventus, Atalanta i mamy czwartą bramkę dla Realu, Signature Style Rodrigo, 4-0. Midfield Masterclass Goretzka z Bayernu, karta Club 100 z Kimmichem, również Bayern i Sevilla Master Apprentice Gomez En Nesyri. No i została ostatnia saszetka, więc tutaj raczej się nic już nie zmieni. Będzie zwycięstwo Realu. Musiałyby wpaść co najmniej dwie karty Interu, żeby był remis. Leicester, Liverpool, Benfica, jest Real, David Alaba, czy David Alaba, 5-0. Jeszcze większy pogrom niżeli w meczu z Milanem. Porto, Villarreal, Atletico, Bayern i na kartach specjalnych Saul, Allrounder Atletico, Pedri, Signature Style Barcelona, Chilwell, Crystal z Chelsea i Edison Cavani, Man of the Match Manchester United. A więc moi kochani, no mega, mega sprawa. Wpadł Bellingham na karcie Pro Elite. Później sobie sprawdzę, jaką mniej więcej wartość będzie miała ta karta. Ale myślę spokojnie, gdzieś 70-80 zł na pewno na ten moment można za nią dostać. No i co? Jeżeli chodzi o pojedynek, wygrywa Real 5-0 na wyjeździe w Mediolanie z Interem. Zobaczymy, jak będzie w prawdziwym meczu. No na pewno taki wynik nie będzie miał prawa bytu, więc ja tutaj stawiam na remis 1-1. Ok, jeżeli odcinek Wam się podobał, łapki w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!